Czarny kotek wlazł na płotek. Wąsikami ruszył. Myje łapki i futerko, ogonek i uszy. Przechodziła świnka z synkiem i podniosła ryjek. Popatrz, synku, jak się pięknie czarny kotek myje. Umył kotek swe futerko i opuścił płotek. Zaraz po nim na to miejsce wskoczył biały kotek. Powracała świnka z synkiem. Widzisz, synku mały, długo mył się czarny kotek, aż zrobił się biały. 17 lutego w Polsce i we Włoszech obchodzony jest Światowy Dzień Kota. Corocznie. Ma na celu podkreślenie znaczenia kotów w życiu człowieka, niesienie pomocy wolno żyjącym i bezdomnym zwierzętom, które miały kiedyś swój dom. Miały, ale go straciły. A także ma na celu uwrażliwienie ludzi na często trudny los kota. Kiedy mama znalazła w garażu 5 małych kotków śpiących w kartonowym pudle, wcale nie była zachwycona. Zamiast zawołać: ojej, jak cudownie, będziemy mieli śliczne kociątka, złapała się za głowę i jęknęła. Boże, co ja zrobię z taką gromadką rudzielców? Bo kotki, wszystkie bez wyjątku, były rude i miały zielone oczka. I tak 5 puszystych, śmiesznych kulek z małymi ogonkami turlało się po naszym domu. Zostawiały po sobie niezliczoną ilość malutkich kałuż. A zdarzało się nawet <clears throat> wdepnąć w coś konkretniejszego. Ale i tak, gdyby to ode mnie zależało, nie oddałbym kotków nikomu. Za to mama nie kryła radości, gdy udawało jej się znaleźć dom dla każdego kolejnego kociaka. Małe rudzielce odchodziły od nas jeden po drugim i w końcu został już tylko jeden, najmniejszy. Ale chyba Najrozkoszniejszy, którego nazwaliśmy Maczek. Nie trudno zgadnąć, skąd wzięło się to imię. Kotek był czerwony, jak rosnący w polu mak, a że był jeszcze nieduży, więc został Maczkiem. Maczek, jak na niesfornego kocurka przystało, broił, dokuczał nam ile wlezie. Patrząc na tę uczepioną firanki miauczącą rudą kulkę, trudno byłoby uwierzyć, że oto zwisa przed nami kot bohater. A przecież to właśnie Maczek uratował pewnego dnia całą naszą rodzinę, ale po kolei. Zaczęło się od tego, że mama niby szukała w domu dla kotka piątego domu, ale jakoś robiła to bez przekonania. Coraz częściej brała Maczka na kolana i głaskała ukradkiem, a on nabrał zwyczaju układania się w nocy na poduszce, niemalże na głowie mamy. Wyglądało to tak, jakby mama leżała w łóżku z rudym, puszystym kapeluszem. W końcu stało się jasne, że Maczek jest członkiem rodziny i o oddaniu go nie może być nawet mowy. Wkrótce z małego kociaka wyrósł nam piękny, duży kocur. Tego lata, kiedy wydarzyła się ta niezwykła historia, panował nieznośny upał. Trudno było wytrzymać na dworze, więc większość czasu spędzaliśmy w domu. Pewnego popołudnia tata, który chorował na serce, poczuł się gorzej. Mama miała okropną migrenę, a ja jakieś tam zawroty głowy i mdłości. Jak się czujesz, kochanie? Spytała mama, choć było widać, że sama czuje się nie najlepiej. No, tak mi jakoś dziwnie, przyznałem, bo ledwo trzymałem się na nogach. No, coś ci pewnie zaszkodziło, kochanie. Poczekaj, zaparzę ci mięty, zaproponowała. Ale zanim zdążyła wstać z fotela, uwagę wszystkich przykuł Maczek. Z niepojętych powodów rzucał się w kierunku drzwi, miotał się pod nimi, miauczał przeraźliwie i próbował dosięgnąć klamki. Potem kilka razy pod rząd rozpędził się i z wielkim impetem uderzył w drzwi. Z całym ciałem. Co się dzieje? Co się dzieje dzisiaj z tym kotem? Nigdy się tak nie zachowywał. Zdziwił się tata.
Wyraźnie chce wyjść. Tylko dlaczego? Dlaczego mu tak pilno? Mama podeszła do drzwi i uchyliła je. Maczek wybiegł na zewnątrz, ale natychmiast wrócił, okręcił się wokół nóg mamy i znowu wyskoczył za próg. Obejrzał się za siebie i gdy zobaczył, że nikt za nim nie idzie, po raz kolejny cofnął się i miaucząc krążył wokół mamy. Albo nasz kot zwariował od tego upału, albo chce mi coś pokazać. Stwierdziła mama. I choć niechętnie, ale poszła za Maczkiem. Kot poprowadził ją za dom, tam, gdzie na północnej ścianie budynku był licznik gazu, a wokół rosły gęste krzaki jaśminu. No i po co mnie tu przyprowadziłeś, kocie? Mam z tobą siedzieć w tych krzakach, czy co? Mama, której dokuczał ból głowy, traciła już cierpliwość. Wtedy Mruczek zaczął drapać pazurkami twardą, wyschniętą ziemię, jakby chciał wykopać jakiś dołek. Od czasu do czasu odwracał łepek, patrzył na mamę, pomiałkując, miau, miau. Marszczył przy tym dziwnie nosek i prychał. A więc chcesz powiedzieć, że schowałeś tam jakąś zdechłą mysz? Nie? A może plasterek kiełbasy? Ja mam ci pomóc to wykopać, tak? Domyśliła się mama, ale no, zaraz uświadomiła sobie, że nasz kot nigdy nie chorował w ten sposób i nie chował swojego jedzenia. Mając w domu miseczkę zawsze pełną kocich smakołyków, nie musiał robić zapasów. No więc o co chodzi? Dlaczego drapie wyschniętą ziemię z takim zapałem? Mama pochyliła się nad Mruczkiem, by sprawdzić, czy udało jej się coś wykopać i nagle zrozumiała, a właściwie poczuła. Przy ziemi unosił się intensywny zapach ulatniającego się gazu. Mama złapała kota na ręce i pobiegła do domu. Natychmiast kazała nam wyjść do ogrodu i zadzwoniła do gazowni. Gdy po chwili przyjechało pogotowie gazowe, okazało się, że byliśmy o krok od katastrofy.
Stara instalacja gazowa uległa awarii. Nastąpił wyciek gazu. Gaz ulatniał się wszędzie, z rurki biegnącej metr nad ziemią, dokładnie w tym miejscu, w którym kopał Maczek. Wokół fundamentów domu było tak wysokie stężenie gazu, że najmniejsza iskra mogła spowodować wybuch. Gdyby mama na przykład poszła nastawić wodę na miętową herbatę, to płomień zapałki doprowadziłby do eksplozji. Zresztą gaz, który przeniknął już do wnętrza domu, sprawił, że czuliśmy się coraz gorzej. Jeśli nie zabiłby nas wybuch, to zginęlibyśmy od zatrucia metanem. Uuu, mieliście niesamowite szczęście. Doprawdy cudem uszliście z życiem, powtarzali pracownicy pogotowia. Patrzyli przy tym na Maczka, kręcili z niedowierzaniem głowami. Jeszcze tego samego dnia biedny kot omal nie zginął z naszych rąk, bo niewiele brakowało, a zagłaskalibyśmy go na śmierć. Potem, po naprawieniu już instalacji gazowej, wywietrzeniu domu, wszystko wróciło do normy. Tylko Maczek stał się sławny. Gazety pisały o nim jak o bohaterze, a raz nawet wystąpił w telewizji. Ale nasz kot nie lubił wdzięczyć się do kamery. Wolał łowić myszy w ogrodzie. Nie zmienił też swoich przyzwyczajeń. Nadal, jak nikt nie widział, ostrzył sobie pazury na nowym biurku taty, a w nocy spał mamie na głowie. Ten kot to nasz prawdziwy anioł stróż w rudym futerku. Kiedy mu to powtarzamy, robi zdziwioną minę, jakby chciał powiedzieć: uuu, miał, miał, też coś, przecież każdy kot na moim miejscu miał, zrobiłby to samo, miał, miał. Dlatego, jeśli kiedyś spotkacie bezpańskiego kota, to dobrze się zastanówcie, czy w waszym domu nie znalazł się i nie znalazłby jakiś ciepły kącik. Taki kot na pewno się odwdzięczy, a może nawet uratuje wam życie.